Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Nawałnice, które w ostatnich dniach przeszły przez kraj, po raz kolejny pokazały, jak potrzebna jest natychmiastowa pomoc w usuwaniu ich skutków. Wychodząc naprzeciw tym oczekiwaniom, województwo łódzkie powołuje do życia Łódzkie Stowarzyszenie Samorządowe PomagaMY. Każdy samorząd, który do nas dołączy, będzie mógł liczyć na szybkie wsparcie.
Proponuję taką formułę samopomocy samorządowej. Pamiętajmy, że mamy całe lato przed nami, a najgorsze wydarzenia, jak pamiętamy, w ubiegłym roku były w późniejszym okresie kalendarzowym.
Nasz samorząd już zabezpieczył w budżecie 300 tysięcy złotych. Władze województwa są jednak gotowe do zwiększenia tej puli. Poza tym każdy z członków stowarzyszenia będzie wnosił roczne składki, których wysokość uzależniona będzie od liczby mieszkańców.
Szybka pomoc to jest właśnie to, czego my najbardziej potrzebujemy. Pan marszałek tu mówił o bardzo fajnym strumyczku, który tak naprawdę jest bardzo mocno potrzebny, bo my patrzymy to po ostatnim weekendzie. Co prawda tylko dwa domy mieliśmy uszkodzone, ale zwykła taka ludzka pomoc finansowa na podstawowe rzeczy była bardzo istotna.
Solidaryzm, solidarność taka międzysamorządowa jest bardzo wskazana nie tylko w tych trudnych sytuacjach, w kryzysowych sytuacjach, ale w tych kryzysowych sytuacjach w szczególności.
Samorząd barw politycznych nie powinien mieć. Powinniśmy współpracować, współdziałać dla dobra mieszkańców.
Aż 3000 melomanów wysłuchało walentynkowego koncertu Kochajmy Filharmonii Łódzkiej, pierwszego wydarzenia transmitowanego za pośrednictwem nowego portalu streamingowego Drzwi do Kultury. 650 osób zasiadło na widowni, pozostali cieszyli się muzyką w domowym zaciszu przed ekranami smartfonów i laptopów. Przypomnijmy, Drzwi do Kultury, czyli najnowszy projekt naszego samorządu, to szeroki dostęp do oferty instytucji kultury województwa łódzkiego. Honorową odznakę za zasługi dla województwa łódzkiego wręczyła 95-letniemu Janowi Juszczakowi przewodnicząca sejmiku Iwona Koperska. Jan Juszczak to postać niezwykle zasłużona dla gminy Sokolniki, długoletni dyrektor szkoły podstawowej w Sokolnikach, publicysta, działacz społeczny, kronikarz, historyk, obserwator przyrody, pszczelarz, do tego aktywny działacz zespołu folklorystycznego Sokolniki, a także autor wielu książek sławiących region i przyrodę. Zarząd Województwa Łódzkiego zaprasza organizacje pozarządowe do udziału w konkursie na zorganizowanie dwutygodniowego i bezpłatnego letniego wypoczynku dla dzieci i młodzieży z rodzin wielodzietnych z województwa łódzkiego. Na realizację zadania przeznaczono 230 tysięcy złotych. Wnioski w wersji elektronicznej można składać do 7 marca za pośrednictwem elektronicznego generatora wniosków www.witkac.pl.